Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny dzień z życia kurek.
No.
<laughs> Dzisiaj i od razu na początku filmu dziękujemy Barankowi TV przede wszystkim za baner i promo na kanale i na Instagramie.
Baner.
Dziękujemy. I dzisiaj, jak nam się uda, będzie live, więc jak Baranek wbijesz tam na live'ie, o 16 chyba będzie, to
No do 18 jak się uda ogólnie.
i damy ci moderatora wtedy.
A jak się nie uda z prześwietlania jajek, to po prostu nagramy takie pogadanki jakby. Bo jak nam internet słabo będzie łapał. Bo też zaraz musimy tą wodę wymienić, bo najpierw wypuściłem kwoki. A nie chciałem wchodzić, bo później kury dziobią te jajka i nie chcę, żeby wybiły, więc...
I chcemy ten... Kurde, chciałem powiedzieć, zapomniałem co. Dobra, nieważne, może później mi się przypomni.
Kwoki dobrze siedzą, ale lepiej ogrzewa biała. Na początku właśnie czarna lepiej, bo ona drugi raz siedzi właśnie lepiej. A to właśnie teraz biała, bo biała bardziej porządnie siedzi, bo ona już za 2 dni będzie siedzieć 2 tygodnie, a czarna tydzień.
A, i jak live w ogóle będzie, jak ogarniemy, jak nas będzie słychać.
<clears throat>
Bo ostatnio na tej aplikacji próbowaliśmy, to nas w ogóle słychać nie było. Nie wiem, jeszcze raz przyniosę te słuchawki. Zobaczymy. Najwyżej będziemy krzyczeć, jak nas nie będzie słychać z tego mikrofonu.
A jak nie będzie działać, to... Bo wiem, że u Baranka był live, to wiem, że na ekranie było wszystko słychać, jak pokazywał ekran. Jak pokazywał kur, tylko ekran, to było wszystko słychać, a jak nie wiem, jak się pokazuje na kury, to nie wiem, czy słychać. No.
A może jak kamera się pokazuje, to nie słychać.
No.
Znaczy wiesz, że możemy zrobić, że ekran, możemy zrobić ekran i po prostu wejść w aparat i wtedy możemy live'a robić.
No.
Więc tak też możemy zrobić, więc zobaczymy. Jak nas tak będzie słychać, to będziemy się widzieć. Jak to nie będziemy się widzieć, będziemy jeszcze próbować, a jak nie, to po prostu na... Jak, bo od 1000 można robić, nie?
No.
Tak wbijemy tam za paręnaście lat 1000.
Ale dużo osób robi już live'y na różnych aplikacjach, na Mobizen, bo nam się raz udało na Mobizen.
A później już nie mogliśmy.
Tylko że słyszałem, że to jest tak trochę zepsute, bo można tylko 16 minut wtedy.
No. <laughs> A to temu nam wywalało te live.
No.
Bo...
Znaczy no, może można dłużej, tylko po prostu coś tam się, jakaś aktualizacja była i coś się zepsuło trochę.
Znaczy my najbardziej chcemy robić dla was te live'y co piątek, ale no, kurde no, czasami te aplikacje wywala, więc czasami próbujemy innymi. Raz mieliśmy Mobizen Live, to co paręnaście minut nam live'a wywalało. Mieliśmy na kamera F5 chyba, czy jakoś tak?
No.
Czy live, nie wiem. Nie pamiętam, jak to się nazywa. I no.
Kamera 5 Live. <laughs> Znaczy Fi Live.
I robiliśmy na tym, to w ogóle nas słychać nie było. Zobaczymy tym zrzutem ekranu, jakby na ekranie.
Tutaj
Zrobimy tym.
Zobaczymy, może nas będzie słychać. Wtedy będziecie mieli live'a. I dziękujemy wam za 42 subskrypcje.
No.
Jeszcze 8 i robimy Q&A.
No, a jak będzie już tak 48, to zrobimy już zapowiedź i będziecie mogli pisać.
Więc do 50 będziecie mogli pisać tam.
Dopiero musimy zaraz zanieść tam to coś, szufelkę, bo
Znaczy jak wbijemy 50 subskrypcji, to już będzie taki pierwszy mały cel zrobiony jakby, bo łapek to już mieliśmy rekord chyba 15 czy 14.
14.
14 mieliśmy rekord, więc łapek na tyle, co mamy subskrypcji wtedy mieliśmy, to było bardzo dużo. No, bo wtedy chyba jak to robiliśmy, mieliśmy około 30.
Kurki najedzone.
Mieliśmy około 30 tych subskrypcji. Tam wam pokażemy, tam mysz jest, a że jest.
<laughs> Raczej nie ma, ale
Nie wiemy, czy jest, bo już dawno jej tu nie było widać, ale tu jakieś tunele se porobiła, nie wiem, tam karton akurat spadł od butów, ale niech se tam leży na razie.
to ma jakieś.
Zaraz pójdziemy tu po wodę. Znaczy zrobimy.
Na kartę na muszę zdjąć, bo później żeby nie. <laughs> Na chwilę. Bo ta kurka czarna to ona akurat jak zawsze wstaje rano, bo ona dopiero wstają jak z gniazda, jak ja wejdę, albo ktoś wejdzie do środka, to one stoją już. To czarna akurat nie podniesie jajek, a tamta też nie powiotła, ale zawsze wstaje.
Zaraz wam pokażemy białego kurczaczka, jak se radzi.
To może zrobimy tylko cięcie, zmienimy wodę tylko szabo.
Uniosek. No to zaraz się widzimy. Dobra, jeszcze jesteśmy na dworze, tu jest właśnie ten kurczaczek. Kaczka go ugryzła, znaczy diabła. Se chodzi. Tu wodę zmieniamy. Na dworze to jest takie błoto, że aż się takie ślady aż się robi. Więc tak się nogi przyklejają do tego błota. Zaniesiemy tu wodę. Ten kurczaczek se poszedł obok samochodu. A to zaraz się widzimy. Dobra, już jesteśmy już w szabu. Musimy zamknąć drzwi.
Wodę zmieniliśmy już.
Okej. Jak nam się uda live, to będziecie mieli.
No.
Zaraz możemy popróbować, więc...
Bo też będzie o 16, bo teraz jak chcecie, to nie wbijajcie, bo będzie to live taki próbny, chcę zobaczyć, czy wszystko działa.
Dobra. No to widzimy się o 16, jak będzie wszystko działać. Cześć.